Siema, szybki opening na szybko, bez przedłużania. Wykwintne te trapezy. To co, Babson, jak myślisz, co dostanę?
Nie za dobre rzeczy.
Ja też. Co, bo te wykwintne są najlepsze, nie? No to kurde, no akurat kryte mam takie, to przydałyby mi się te rubiny albo cyrkony.
No. Rodolity nawet jak będą git.
O! W sumie fajnie, fajnie, bo mam słabe.
O, no właśnie.
<laughs> I?
No, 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 i luz.
I gówno. Dobra, tu już onyksy też mogą dropnąć. I? O Boże.
No.
O Boże. Ty, co się stało?
Oj, lag, u mnie.
Uuu! <laughs> Hahaha, cyrkon! Zarąbiście, tak szczerze.
No, cyrkon to koks.
Dobra, i teraz największy... A ja się teraz zestresowałem, tak szczerze. Kurde, jak ten Nie no, musi wylecieć, no.
No zobaczę.
O Boże.
To.
A nie, dobra, do życia.
O, OP, dobra, git.
To jest okej, to jest okej, to jest okej, dobra i... Jest! To kurwa! Nie wierzę, mam to! <laughs> O Boże. No to... Nie, ej, ale szczerze w to nie wierzę. Ej, przepraszam, Bobek.
No, no mówię, no ja będę jedynym, który nie będzie tego miał, nie?
Nie, no dostaniesz. Wierzę w ciebie.
Nie dostanę na bank.
Kurde.
Jak wy dostaliście, to ja nie dostanę tego, nie?
Nie wierzę, ej, ale nie wierzyłem, że to dostanę, tak szczerze.
Ja też.
Dobra. <laughs> Ej, zarąbisty opening, dobra, się udało. Te rzeczy to jest totalne złoto. W sumie to też, bo pył dużo. <laughs> Szkoda, że to są te najgorsze imperiale, ale tak czy siak. Dobra, no to tyle. Siema.